Siemaneczko, jestem Dawid. Jestem teraz koło Nova Park i będę nagrywał vloga. No i no, jestem samemu, nikogo ze mną nie ma. No i, no i robię cięcie i zaczynam, jak będę w Nova Park. No jestem w Nova Park. No i trochę się cykam nagrywać. No kurde. Czego się nie robi dla YouTube'a. Ym, nie wiem, czy coś będę kupował, ale będę. Ym, pójdę do Cropa zobaczyć, jakie są fiszki. No to cięcie i będę w Cropie zaraz. Raz, dwa, trzy. Jestem. Oryginalne. Chyba fish. No fishboard. No i teraz będę mierzył jakieś ubrania. Ym, ym, co tu mogę powiedzieć? Ym, cięcie. No tu już nikogo nie ma, ale jestem z, koło sklepu Stali Gorzów. Znaczy jest po tamtej stronie, o tam, o. Nie wiem, czy będzie widać, ale o. Tą stronę. O, jest. No i no. I biegnę po lody. Loda. Yy, w, w komentarzach pisz, piszcie, kurde, yy, które lody bardziej lubicie, czy kręcone, czy takie na wafelku, czy na patyku. No i to każdy, kto to ogląda, ma zostawić lajka i kto nie dał jeszcze subskrypcji, ma dać subskrypcję. Zjeżdżam windą na zero. Jedziemy. No i cięcie i idę do sklepu zoologicznego. I dzisiaj miał być inny odcinek też z y, y, tego Tarzana, ale nie nagrał mi się on, nie? Y, teraz zaraz będę wchodził do sklepu zoologicznego. No i będę wchodził. Idę. Jakieś murzyny. <laughs> Wchodzę. Trzeba włączyć kamerę.
Wychodzę ze sklepu. Wyłączyłem kamerę, bo pan powiedział, że nie można kamerować. No. Gdzie mogę iść? Pokażę wam fajne lizaki. Albo nie, bo pan jest. Ym, idę do Empiku. Biegnę. Ym, pozdrawiam Matyldę, Oliwkę, Hankę. Kurde, wszędzie są baby. Czekajcie, wejdę i włączę. Dobra, jestem. I muszę być cicho. No i cięcie. Wychodzę ze sklepu. I sorry, że tak cicho mówię, ale nie chcę, żeby ktoś mnie usłyszał. No i cięcie. Już wychodzę ze sklepu. Idę do Piotra i Pawła po loda. Aha, tutaj to coś to ym, miałem wypadek. Mhm, miałem wypadek. O tak. No i mnie, no i tu się rozciąłem. Trochę mi się zagoiło, a trochę nie. Czekajcie chwilę. Yy, idę kupić yy, chrupki albo chipsy, nie wiem. O, połączono z Nova Park. Takie trochę za drogie. Mm. Um, które są tanie? O! Za zytę osiemdziesiąt dziewięć. Takie o. To chyba te sobie wezmę. O, ym. No to biorę. Tak, to są te. Mało ich trochę. Chrupki. Idę po coś dobrego do picia. O, są, są cytrynowe fanty. Jaka to? Wezmę sobie taką czerwoną fantę. Jakąś, nie wiem, czerwona jest. Zamknę lodówkę, wam pokażę. O taka. Jakaś Fruit Twist. A ile ona? Jezu, ja tego nie biorę. pięć ziga. Dobra. Ym, poszukamy czegoś innego do picia. Za trzy złote cola, nine. Fanta, nine.